Musisz się z tym pogodzić. On już znalazł spokój. Chyba dobrze, że tak się stało. Dziękuję, że przyszłaś. Gdzie, Eduardo? Ma dwa ciężkie przypadki i nie mógł wyjść ze szpitala, ale rozmawialiśmy z nim przez telefon. Mówił mi, że jesteście zaręczeni. Od niedawna. A kiedy się pobieracie? My też się pobierzemy, prawda? Być może. Mogłabyś opuścić to, być może? Myślę, że tak. To znaczy, że naprawdę się pobierzemy? Tak, Omarze. Ciszej. Nie wyznaczyliśmy daty. Może nawet się nie pobierzemy? Oczywiście, że tak. To postanowione. A datę ustalimy w tym tygodniu. Jednak to nie czas i miejsce, by o tym mówić. Na odwrót. Mówmy o weselu, o szczęściu. Tego chciał Nelson. Szczęścia i radości. Sądziłem, że będziesz zdruzgotana, ale wiem już, że zabrałaś Nelsona na wieś i byłaś z nim do końca. Temu zawdzięczam ten spokój. Wiem też, iż odpoczywa w pokoju. Zdążył pojednać się z Bogiem. Ojciec Anselmo ocalił jego duszę. Na jego twarzy maluje się uśmiech, bo odszedł w pokoju ze mną u boku, na łonie przyrody, tak jak chciał. Może Bóg go tak wynagrodził, gdyż uwierzył w Niego. Pójdę na chwilę do Vicenta i Rossio. Zaczekam tu na ciebie. Połączyć się z tobą, Lidio. Pożenić się z Marićuj. Pobierzemy się. O co ci chodzi? A jak sądzisz? Z twojej miny wnoszę, że to nic miłego. Jesteś z Marichui bardzo blisko. Widzisz w tym coś złego? Oczywiście. Musimy cię prosić o pozwolenie? To chyba jasne. Przeciwnie, ale jeśli masz wątpliwości, rozwieję je. Czekam. Marichui zostanie moją żoną. Dlaczego nie wierzysz w piekło? Po pierwsze, dlatego, że to tu, na ziemi, płacimy za nasze dobre i złe uczynki. A po drugie, dla mnie i dla wielu innych, Bóg jest łaskawym Ojcem, takim, który przebacza, jak wszyscy Ojcowie na świecie. Naprawdę? Czy napsociłaś kiedyś i Tatuś Ci nie wybaczył? Daje mi burę, a potem przebacza. Chcę, żebyś to zrozumiała. Bóg nas nie każe. Jeśli będziesz żałowała za grzechy, zawsze ci wybaczy. Skąd wiesz, że wybaczył tobie? Nie zauważyłaś, ile od niego dostajesz w momencie narodzin? Bóg daje ci ciepło słońca, wodę do picia, kwiaty, które cię cieszą i otaczają zapachem. Pozwala ci oglądać świty i zachody słońca, gwiazdy na niebie i widzieć wszystko w kolorach, a nie w bieli i czerni. Czy to mało? Skoro Bóg tyle nam daje, nie może być piekła, bo jest na to zbyt dobry. <grym> Powiedz, jak jest w niebie? W niebie łączymy się z Bogiem. Nie ma w Nim cierpienia i udręki. Jedynie radość i wieczne szczęście. Nie dzieje się tam żadne zło, ani nie ma cierpienia. Więc kiedy umrę, też chcę iść do nieba, bo na pewno jest tam moja mamusia. I znów ją zobaczę, tak jak ciebie. Ponieważ tak bardzo mnie kochasz, wciąż powracam na ziemię. Ale może nadejdzie dzień, kiedy zaznam spokoju i będę czekać na swych bliskich, by się z nimi połączyć. Lecz na razie będziesz mnie odwiedzała, prawda? Oczywiście. Nadal będę przychodziła, kiedy tylko zechcesz mnie widzieć, nigdy cię nie zostawię. Nigdy. Moja dobra babunia. To dlatego tak cię kocham. Chcesz wiedzieć coś jeszcze? Poznać datę ślubu? Nie ustaliliśmy jej, ale przyślę ci zaproszenie. Nie bądź cyniczny. Więc się nie wtrącaj. Mariciuj była moją żoną. Była. Już nie jest. Ma ze mną dziecko. Uznałeś się, uprzedzając mnie. Dlaczego miałbyś się uznać? Mam do tego prawo. Ciekawe, jakie? Chętnie ci wytłumaczę. I jeszcze coś. Nie próbuj odebrać dziecka Marichui, bo będę jej bronił jako jej mąż i jako mężczyzna. Za kogo ty mnie uważasz? Za drania bez zasad i uczuć? Miałem kiedyś przyjaciela. Wydawało mi się, że go znam, ale teraz nie jestem pewien. A ja miałem przyjaciela, którego uważałem za brata, a teraz chcę odebrać mi ukochaną. To ona cię zostawia, a nasza rozmowa nie ma sensu. Wrócimy do niej. Omar, jak, jak chcesz. Zostawili cię samą? Nikogo tu nie znam, a Juan Miguel poszedł z kimś porozmawiać. Ze mną. Rozmawialiśmy o jego ślubie i moim. Żenisz się? Tak, z Mariciui. Kłóciłeś się z panem Contrerasem? Tak, o Mariciui. Chce mi ją odebrać. Robi wszystko, żeby za niego wyszła. To nie powinno cię obchodzić. Nie mogę na to pozwolić. Kocham Mariciuj. Bardziej niż przedtem. Ona też mnie kocha. A ty jesteś w posłowie z Blanką. Wiem. Możesz jeszcze z nią zerwać? Żenisz się z Marichui? Z Marichui? Ta wiadomość tak cię zdenerwowała? Blanco, co ci jest? Blanco! Blanco! Chciałem zerwać z Blanką, ale nie miałem odwagi. Bardzo mnie potrzebuje. Więc zrezygnuj z Mariciu i pozwól jej szukać szczęścia. A sam zostań z tą dobrą kobietą, która cię kocha. Cała jest Twoja. To nie tak, ojcze. Blanka, choć nie jest tego świadoma, ma drugie życie, o którym nic nie wiem. Nie udało mi się jej uleczyć. Nocami ucieka z domu. I nie możesz temu zapobiec? Mógłbym ją zamknąć, ale to nic by nie dało. A zresztą, co? Zamierzam ją śledzić. Muszę wiedzieć, dokąd chodzi i z kim się widuje. To niełatwa sprawa. Nie, ojcze. I bardzo mnie to męczy. Napijemy się kawy? Oczywiście. Muszę to z siebie wyrzucić. W pobliżu jest kawiarnia. Tam możemy porozmawiać. Chodźmy. Lubiłam Nelsona. Czasami nie rozumiałam tego, co pisał. Był z niego fajny kumpel. Świr.